Siemanko ludziska, tutaj Ryosuke i chciałbym wam dzisiaj przedstawić moją kolekcję mang oraz parę filmów na anime. Wiem, że to jest mała kolekcja, ale mam nadzieję, że komuś się spodoba i chciałbym wam ją zaprezentować. Na początku zacznijmy może od paru filmów D V D na anime. Mam, mam ich w sumie całkiem mało. Jednym z nich to mam głównie trzy części The Virus, animowanego filmu. Mam polskie wydanie Shakugan no Shana, które swoją drogą jest całkiem okej. Zapewne kiedyś zrecenzuję. Tak wygląda. Jest się ceny zachowały. No ale moim zdaniem bardzo było wart, wart swojej ceny. Jedno z moich ulubionych anime. Następnie jest Black Blood Brothers. Dorwane na konwencie. Za piętnaście złotych kupiłem całość. Serio. Naprawdę godne polecenia. Oczywiście w wersji napisy po polsku. Oczywiście wersja językowa angielska. Następnie posiadam. Następnie jest Black Lagoon. Kurde, tylko teraz nie wejdzie ten. Ale okej. Pokażę wam następnego. Następnie mam Black Lagoona. W sumie jeszcze nie rozpakowanego, ale widziałem. Ja obejrzałem paręnaście razy serię na internecie, więc sobie tak bardziej kupiłem do pół-, na półkę Black Lagoona. Też z tego będzie recenzja, jeżeli się nie mylę. Ale teraz przechodzimy do najfajniejszej części, czyli do mang. Poczekajcie chwilkę, zrobię sobie porządek mały. Mhm. I mam tak. Pff, kurde, żeby mi się to nie przewaliło. Dobra, mam dwie tomy Legend of Lemar. Bardzo stare anime. Bardzo st-, kurde, nie anime, bardzo stara, starsza kreska, ale epicka. Ale w sumie całkiem epicka przygoda. Przedstawię ją następnie. Też ją przy okazji kiedyś przedstawię. Potem mam... O, trzy tomy mangi. Ant, nie powiem tego, Kizatsu, Kizutsukanai. Anime przynajmniej taki miały tytuł. Ale przynajmniej bardzo genialna manga o lalkarzu. Potem mam drugi, trzeci tom Mirai Nikki. Nie wiem, co mi się z pierwszym stało. Mógłbym przysiąść, że go mam. Lecimy dalej. Mam od pi-, od jedynki do piątki Ouran Host Club. Możecie mówić, co chcecie. Ale sama manga jest całkiem zajebista, jeżeli o to chodzi. Potem mam, mam zamiar dokończyć zbieranie tej serii, jeżeli znajdę używki w całkiem fajnej cenie. Potem mam trzy tomiki Vampire Prince Miu, Wampirza Księżniczka Miu. Mm. Do tej mangi mam trochę niesmak, tak trochę nie ogarniam, o co z nią chodzi. Ale pozbywać się nie będę, bo lubię powiększać tę kolekcję. Potem mam pierwszy tom nowelki Sword Art Online. Wbrew temu...
Wbrew temu, jaki mam pogląd, że stało się, jeśli chodzi o anime, to nowelka jest całkiem przy, przyjemna. Eee, tylko teraz jak to włożyć? Ok. Potem mamy od jedynki do siódmego tomu High School of the Dead. Bardzo żałuję, że nie zostały wydane przynajmniej na razie kolejne tomy. Tia. Kiedyś się umrę z tym wkładaniem mang. Ale jak wyjdą, to... Hmm, chyba nie zostaną wydane, ale na internecie możemy znaleźć późniejszą kontynuację mangi. Potem mam trochę takich dwa tomy e, kolekcji Bell, a Neo Arcadia oraz Beautiful Days. Takie, takie ja ojce, bardziej romanse niż jakieś sceny zboczone. Potem jest Gyo, potem jest Gyo. Hmm. Można powiedzieć manga o rybkach. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony, to proszę... Hmm. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony mangą, to radzę, odsyłam do obejrzenia filmu normalnego, Gyo. I przechodzimy dalej. Dalej mamy cztery... Kurde, tylko że to są moje figurki z Warhammera. Okej, ale zobaczymy, na ile mi filmu starczy. Poczekajcie sekundkę. No dobra, spróbujmy. Zobaczymy, ile nam wystarczy. Cztery tomy Daupta. Hmm, czyli komplet. Potem mam osiem tomów Chobits. Trzy tomy Prophecy. Od jeden do pięć Ono Exorcist. Potem mam wszelkie Resident Evil, jakie się ukazały w mandze. No, od jeden do pięciu. Potem mam Vampire Knight na bieżąco aktualizowany. Na razie mam osiemnasty tom. Potem mam wybrakowe... Hmm, no, takie trochę brakuje. Pojedyncze tomy z Death Note'a. Też miałbym w przyszłości je zbierać, ale one nie mają priorytetu. Hmm, jak będzie kasa, to je kiedyś zbiorę. Następny mam od jeden do ósmego Soul Eatera. Też na bieżąco zbierane. Potem mam od jeden do pięć Full Metala. A jak będzie, jak znajdę jakieś... Znajdę fajną ofertę kupienia całej kolekcji, to wtedy się zaopatrzę w nią. Potem mam Bleacha. Nie lubię tego. Mam tylko dlatego, że kupiłem po cztery złote za tomik. Ani mangi, ani anime za to nie przepadam. Potem mam Demon Maiden Zakuro, całkiem fajne romansidło. Potem Boys of Summer. Kto kojarzy, ten wie, całkiem przyjemna opowieść. Całkiem delikatny bardzo romans. O, o życiu w amerykańskim koledżu, z tego co pamiętam. Potem mam trzy, trzy tomy Puella Magica Madoka, klasyk nad klasykami. Następnie trzy tomy One Piece'a, podobnie jak z Bleachem, nie trawię tego. Potem mam Grimm, Manga Grims. Nie wiem, jak się to tu znalazło. Nie ogarnę tego. Potem jest Szkarłatny Kwiat. Całkiem spoko jest. Potem mam film Booka do Ewangeliona. Tia Game.
Czyli kolejny yaojec. A potem mam Rosario to Vampire, pojedynczy tomik. Jak będę miał kasę, to zamówię na eBayu resztę tomów. Potem mam kolejne romansidło z tego co widzę. Strażnicy Orleanu, jeden tom. Puella Magica Madoka. Kolejny. Nie, niedokończona druga seria z Madoki. Potem mam od jeden do sześciu, od jeden do pięciu Alicję w Krainie Serc. Zamierzam dokończyć zbierania. Tokyo, Tokyo Toy Box. Dwa tomy opowiadające o programiście gier. Całkiem przyjemne bardzo. Tu mam taką fajną perełkę, jaką jest. Hmm, kurde, tylko nazwy nie mam. Plastic Lid i tego nazwiska nazwy wam nie powiem, ale całkiem fajne. Jak ktoś lubi takie klimat, nie mecha, ale taki klimat, który się dzieje w kosmosie, jak ktoś lubił Cowboy Bebop, to spodoba mu się to. Dwa tomy jak powstaje manga, książka o kendo, sztuka rysowania mangi, chociaż nigdy się dzięki niej nie nauczyłem. Samuraje, coś ilustrowane to. Tu mam coś, co wam kiedyś pokażę w ramach bonusu. A, chciałbym wam się już pochwalić. Plakat na ścianie z Ghost in the Shella. I przechodzimy do mang na dole. Oczywiście Hellsing, Space and Wolf, dwa tomy. Pierwszy tom Balsamisty, Naruto, Miłość krok po kroku, Wampirzyca Karin. Sorry, że się tak nie skupiam nad zapisem, ale mi się kończy... Kurwa, coś mi spadło. Ale mi się kończy bateria w aparacie. I jak kiedy, jak będę nabierz-, jak będę recenzował poszczególne tytuły, to wtedy wam pokażę. Ja? Cztery tomy Hentali, dwa tomy Drakan, Meagola, nie wiem co to jest. Tu mam, tu są jakieś komiksy dołączone do magazynu, to jest Ghost in the Shell, pierwszy tomik. Całkiem wykurwisty moim zdaniem. Cztery tomy Kuroshitsuji, który wbrew pozorom, że anime shit Tsuji z naciskiem, to manga jest całkiem znośna. Pierwszy tom Sailor Moon, Then Angel, Minami, Deadman Wonderland, Tasogare Tome Amnesia i siódmy, nie wiem skąd się wziął tom Ewangeliona. I jeszcze zanim mi bateria się znajdzie, mam nadzieję się wam pokazać. Tu mam plakat z Mirai Nikki, jako taką ciekawostkę. Na drzwiach oczywiście Wiesiek. Tu mam, kurde, z Lucky Stara jakąś laskę, zapomniałem jaką. Tu jakiś, jakaś kociarska z kalendarzykiem. O, nie pokazałem wam jednej rzeczy. Kurde, zaraz mi w grupie złą kamera spadną. Tu mam też hmm, tą z Lucky Stara, jakąś laskę. I czekajcie, miałem tu jeszcze coś. A, i plakat z Death Note'a, maska Tobiego. O, więc to w sumie tyle.
Jeżeli, jeżeli spodobał Wam się filmik, to zachęcam Was do komentowania, wszelkie łapki w górę, wszelkie oceny będą mile wskazane oraz komentarze. Tak więc dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka. A, jeszcze Was przepraszam że za moją małą kolekcję, ale ona jest na bieżąco aktualizowana w miarę kolejnych wypłat. Jeżeli chcecie, to będę co miesiąc mogę robić serię, jak będę chodzić do sklepu z mangami. Będę Wam pokazywał moje nowe nabytki. Tak więc w tym momencie to wszystko. Dzięki i narka.